Damage. Zamieniam na przykład to gówno. Dawaj mi to. Ale zajebista. Idę ją ulepszyć. Idę ją ulepszyć do końca, ale będzie wyjebana w kosmos. Normalnie orgazmu dostałem. Taka fajna broń. Gdzie jest ta maczeta? Wymagana naprawa. A dobra. Naprawiaj. Za $30. Oj, trudno, że jej poręczności ujmie. Yeah! O mój Boże, jaka broń. Zajebioza. <clears throat> Mój głos mnie nie lubi. Napój energetyczny. To przez to nagrywanie tak dużo gadam, że zaczynam umierać. Widzicie? A jeszcze dzisiaj chcę ponagrywać Warhammera. Napoje, napoje. Nie chcę napojów. Daj mi tutaj fast travela. Mam nadzieję, że ten następny quest mi da levela. Nie mogę, o mój Boże. Come on, muszę tam teraz iść jeszcze raz. O, przynajmniej mam zajebistą broń i nie ma loadingów. Znowu muszę tamtędy iść. Ojej, jej, jej, jej. Zadania, dwa serca. Idziemy. 340 metrów. Toż to kawał drogi. Nie żyjesz. O! Następny upgrade, jaki biorę, to jest, żeby zmniejszało się zużycie broni. Tak na 30%. No wiecie, który. Wiecie, o czym mówię. Wiecie, no wiecie. Żebym rzadziej musiał to naprawiać. Tak. Biegniemy. Ale jak ja mam wejść do tego bunkra? Na stówę się wchodzi. Na stówę się wchodzi tamtędy. Jakieś zasilanie muszę aktywować. Założę się, że jak dla Sina moi wykonam tego questa, to potem coś się ruszy w fabule i tak dalej i ja pierdzielę. I się zdenerwuję. O, może przebiegnijmy po prostu obok tych zombiaków. Albo przynajmniej obok tego tutaj koksa. O nie, muszę wypróbować moją nową broń. <gasps> O mój Boże! Ojeju, jej, ale fajna. Ale fajna broń. <clears throat> Ale zajebioza. Głowę mu odciąłem. Jezus Maria, jej też. Nawet do wody wpadła, ale fajne. Dobra, przebiegniemy obok tego kolegi.
Obok koleżanki też. Głowę ci utniemy. Chodź. Nie trafiłem chyba w głowę. Nieważne. Padła. Kurde mol, ale zajebista broń. Jezu Chryste. Jesus Christ on a cripple. Nawet nie muszę ich kopać. Patrzcie. A, już go nie ma. A, kopnę go jeszcze. Ej. Co jest? Wow. I z buta jeszcze, w dupę. I do wody. <laughs> Ha, ha, ha. Fajnie. Zajebista jest ta broń, podoba mi się. Masz. O, kocham cię, maczeto. Jak ze samych maczet. Nie, miecz samurajski. Jak znajdę w tej grze miecz samurajski, to oficjalnie będę wymiatał. Zajebista ta maczeta. Cholera, naprawiam ją przy każdej możliwej okazji. Ej, laska, twoja kumpela żyje. Idź do niej.
Anne! Oh, thank you. You're making me dizzy.
Waga ciężka. Co to jest? Przedmiot kolekcjonerski. Na co mi przedmioty kolekcjonerskie? Znowu narkotyki tutaj macie. Skąd wy takie kurde szybko skołowaliście? I wanna fucking drink till I fucking drop. To dopiero rosyjskie. Masz tu jakieś itemy? Alkohol. No nie wątpię. Średnia apteczka. Nie, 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 nie. To ja już wolę umrzeć, niż stracić tą maczetę. Hej, udało mi się podnieść apteczkę i maczetę naraz. Okej. Uuu, tu jakaś... Zamknij drzwi. Kobieto.
What's in here?
Mocny kij. A, ta, moja maczeta to srana twój mocny kij. Dobra, napój by się jakiś przydał. Poza tym to chyba nareszcie w końcu zrobię tą stację benzynową. Może być hardkorowo, może być w pizdu zombie, no ale w końcu trzeba, nie? Zaopatrzę się tylko w jakieś napoje, a tam są na końcu tego molo. Przy tym barku są napoje. Tak więc ja się napoję. Odzyskam życie i ruszymy na stację benzynową. Ui, nareszcie może jakoś awansujemy w fabule. Nie ma tego ogromnego gościa. Gdzie on się podział? Hello! Pojaw się. Ale sprintuje. Uch, na długie dystanse. A kasa się respawnuje. Dobra, gdzie jesteście napoje? Widziałem. Ja wiem, że tu jesteście. Nie próbujcie mnie oszukać. Jest.
1. 2. Tam coś widzę? Tam w środku? Napoje, napoje. Konserwa. Aha, to dla tego gościa. A, mam po drodze to. Wezmę. Szafka? Co mi sprezentujesz, szafko? Rurka harmonikowa. A co to kurwa jest? Co to jest w ogóle? Nawet nie wiem. Napój. O, no fajnie, dobra. Mamy życie chyba na full. Tak. No to uciekamy. Po barze. Woda? Woda. Nie będzie mi się już chciało iść do tej laski, która ma tą wodę. Chcicę na wodę. A, tu jest ten taki wielkolud, co? A, tobie mówimy do widzenia. Ej, przed tym jak szedłem, to było mniej tych zombie. Masz, kurde. Cięcie. Masz po nogach. Ej, kurde, jak chciałem ci nogę odciąć. Au! Jak się ładnie obróciła, ładne takie 360 i wylądowała w odpowiedniej pozycji. Kogoś słyszę. Trafiłem w piłkę, ale porażka. <gasps> Nie ma głowy, o mój Boże, ale ja się jaram za każdym razem, jak w tą głowę im trafię. O! Pięknie! Idealne. To był cios idealny. Dokąd ty mnie prowadzisz? Ja chcę do latarni. Aha, mogę też plażą przejść, co? Czyli nie muszę takimi zawijasami tam chodzić. A to kij, już sobie przejdę plażą. Może znajdę coś ciekawego. Maczeta mi się do tej pory chyba nie wykończy. To będzie ok. Hotel Golden Bungalows Pools. Ach, ten mój angielski. Tam jakieś czaszki mi pokazuje do zabicia. Ale ja mam to gdzieś. Ha, ha, ha. Biegniemy do góry. O, jakieś zombiaki. No chodź, chodź. Tamten nie idzie? Nie. A! Nie chciałem, żeby widział, jakiego kolega umiera. Żeby myślała, że ona też ma teraz szansę. O! Prawie jej odciąłem nogę. Teraz jej odciąłem nogę. <laughs> Jeju, jakie to jest fajne. I ta maczeta jaka jest fajna. O! Ej, nie, ja jestem zbyt potężny z tą maczetą. Ale podoba mi się to. Podoba mi się to niezmiernie. Może jakiś działający samochód? Ha, proszę. No ten minus, że teraz muszę do stacji dojść. No tak, zrobiłem fast travela i tam wskoczyłem, to teraz nie mam żadnego wozu. O, achievemencik. Fajnie, że na Steamie wprowadzili achievementy, bo przed tym jak się grało... O Jezu, jak ten mój cień wygląda. Ja! <laughs> O fuck! Rozkojarzyłem się.
No zaraz ci dam w ryj, to nie będziesz tak śpiewać. Nice. I skopa. Jeszcze żyjesz? Już nie. Jeszcze kogoś tutaj mamy? Chyba nie. Dobra, zbliżamy się powoli do stacji benzynowej. A gość ma drut kolczasty. Skąd? Może jakiś napój? Nie, nie napoje. Napoi nie ma w tych walizkach. Ludzie nie lubią trzymać napoi w walizkach.
Anything will help.
O, wiecie co zrobię? Może sobie podejdę do tej latarni morskiej na górze. Na nogach, co prawda. Żeby mieć samochód, jak już skończę w tej stacji benzynowej robotę, to sobie stamtąd odjadę po prostu. A tak to na nogach to jestem taki, że tak powiem, trochę wystawiony. A na razie przeszukam te jakże fajne torby podróżne. Nie jest nawet czerwona, to był plecak chyba. Ty coś masz przy sobie. Magnes, a wartościowe. A ta stacja jest tak blisko. A, dobra, i tak będę musiał iść po ten... A nie, bo tam się wtedy teleportnę. Dobra, to kto chuj. Kij z tym. To będzie pewnie masa zombiaków, skoro jest bardzo trudne. O, już słyszę. Chodź. O Jezu, ale mówię wam, odgłos A to będzie pewnie najczęściej spotkany w tym zagrajmy, bo po prostu samo się na usta ciśnie, jak tak się fajnie rozkrajowywuje. Kroi te zombiaki. Nie będę się tutaj... Aha, czego? O Jezu. Quest kolejny?
Hey, hey, you! Go over to the door! Give me a sec to open it.
Będę się pewnie musiał bronić, co? Mam... A jednak nie. A zwykle w takich sytuacjach trzeba się bronić. Co tam, ziom? Z kim mam tutaj gadać?
What, you want gas? Sorry, the pumps ain't working. Power's out and the generator's in the warehouse next door. Unfortunately, the front entrance is blocked. You know, maybe there's another way in. See, try the roof. That might work. Head out the back so they don't see you, and take some canisters with. You know, once you get in, turn on the power and refuel those canisters. Now that we're here, we're not moving anywhere. <laughs> It's too friggin' dangerous out there.
O. O ja jebie. No wiedziałem, że to się jakoś tak skończy. To było za proste po prostu. To było po prostu za proste. I jak? Gdzie ja mam z tym iść niby? Gdzie ja mam z tym iść? Tutaj mi coś pokazuje.
Najpierw sobie muszę otworzyć drzwi, jasne. Teraz muszę zanieść tu kanister. Jest tu ktoś? Jest. Masz kanistrem. Aaaa! Algi. Skąd on ma przy sobie algi? Przydałby mi się baseball. O, cały kanister był we krwi. Jak ja mam z tym wejść na górę? Mam to tam wrzucić? No chyba sobie żartujecie, przecież tego tam nie wrzucę. Czegoś tutaj nie rozumiem. Dobra, najpierw tędy przejdę. I zobaczę, co mi oferuje ten dach. Jakąś skrzynkę. Napój. Dobra. Tutaj jakieś w ogóle zombiaka mi pokazuje. Niżej. Dobra, trudno, zeskakuję. Co ja tutaj znajdę? Pewnie 100 zombiaków. Albo jeden jakiś przechłop. Zbir. No oczywiście, że zbir. Jak żeby inaczej.
I'm stronger.
Wow! Aha, ja nowy poziom tak dla zasady dostałem. Ja myślałem, że go zabiłem. To by było zbyt piękne. Dostaniesz ode mnie ze wszystkiego, co mam. Dobra, muszę teraz pobawić się ekwipunkiem. Zaraz mi się skończą rzeczy. Mocny nóż. Aha, wymagany poziom. Najpierw zabiję tą, bo ona mi tutaj może nabuźlić. Kurde. O! Dorwał mnie. Wstawaj, wstawaj, wstawaj szybko. Ta jeszcze żyje? Już nie. Jeszcze? Nie. Ile ty jeszcze masz życia? Ginże już, proszę. Nie ma tu jakichś kanistrów, które mogę rzucić, żeby je zdetonować? Nie, mogę wycofać samochodem. Dobra, to był zły pomysł. Teraz. <laughs> Ha, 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 ha. Jak go ładnie zabiłem. Ale kompletnie takie, że tak powiem, niespodziewane było. Mogę